Dzień dobry, szanowni państwo. Mamy czwartek, jedenasty dzień grudnia i niebawem będziemy mieli kolejną rocznicę rządu, powołania rządu Donalda Tuska. trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo szybko płynie czas. Dwa lata rządów Donalda Tuska, no i przed nami chyba jeszcze dwa lata, bo nic nie wskazuje na to, żeby ta koalicja miała się rozpaść przed konstytucyjnym terminem wyborów. Chyba że się wydarzy coś wyjątkowego, chyba że się coś zmieni, chyba że prezydent będzie mm, zmuszony rozwiązać Sejm, bo na przykład nie otrzyma budżetu. Kto to wie, co się wydarzy, szanowni państwo, w najbliższym czasie. Na dziś, jeżeli chodzi o arytmetykę sejmową, o siły w Sejmie, koalicja trzyma się mocno. Na dziś, na jedenasty dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast trzymają się mocno, ponieważ mają policzone głosy w Sejmie. Wiadomo, no żaden z tych klubów, zwłaszcza te mniejsze kluby, no oni nie chcą przedterminowych wyborów. Ci posłowie tego po prostu nie chcą, nie potrzebują. Dwa lata jeszcze sobie tam można spokojnie siedzieć do kolejnej kampanii, a potem się zobaczy, zobaczymy jeszcze, co, co, co się uda zrobić. Dla niektórych z tych posłów to być może będzie jedyna kadencja, więc oni chcą to jak najdłużej przetrzymać. No nie ma się tak po ludzku co im dziwić. Więc tutaj są policzeni, udowodnili to, że mają stabilną większość. Natomiast mentalnie, sentymentalnie, no to oni są w fatalnej formie. Absolutnie są w fatalnej sytuacji, jeżeli chodzi o sentyment, szanowni państwo, bo generalnie ten sentyment jest dla rządu negatywny. Negatywne wyniki badań, negatywne mm, oceny Polaków, tego jak dziś wygląda sytuacja gospodarcza, portfele Polaków i tak dalej. No i co robi Donald Tusk? Ja wczoraj nagrałem taki filmik na głównym kanale, na analizie politycznej, że Tusk wraca do swojej starej, sprawdzonej, no czy sprawdzonej, może poniekąd tak, bo znów jest premierem, starej, sprawdzonej propagandy. Jak to spoty, wypuszczają spoty, jak to jest pięknie w Polsce. Rodziny wracają do Polski, już nie wyjeżdża się tak pracować za granicę. Nauczyciele mają podwyżki, emeryci mają trzynastą, czternastą emeryturę. Wielu z was, emerytek i emerytów, napisało mi wczoraj w komentarzach do tego filmu, że ta wasza czternasta emerytura to albo się nie pojawiło i jej nie było, albo była na minimalnym poziomie, ale Tusk odtrąbił, że teraz jest wspaniale. Teraz jest naprawdę dobrze, my się teraz rozwijamy, robimy, nie gadamy, mówi Donald Tusk. I ten hashtag w internecie, robimy, nie gadamy.
Tylko efektów tego ich robienia nie widać. No bo nie widać. Budżet w fatalnym stanie. Emeryci, jak wspomniałem, narzekają na poziom tych trzynastych, czternastych emerytur. Służba zdrowia leży, leży i kwiczy i woła o pomoc. Albo ją dorżnijcie, albo ją naprawcie. Coś musi się wydarzyć, bo mamy po prostu fatalną sytuację w służbie zdrowia. No i te problemy się piętrzą. No, problemy z zarobkami urzędników. Urzędnicy też chcieliby mieć jakieś podwyżki, a niestety dla nich już nie, nie starcza pieniędzy. Był ostatnio w Sejmie protest pracowników sądów, urzędników, cywilnych pracowników sądów. Tak? Mnóstwo takich pracowników jest w sądach, nie sędziów. Straż Marszałkowska wyniosła protestujące trzy kobiety z Sejmu. Trzy kobiety z transparentem. Dlaczego zabraliście nam nasze pieniądze? Dlaczego nas oszukujecie? Naprawdę to jest fatalna sytuacja. Budżet przekracza bariery konstytucyjne. To jest po prostu też niewiarygodne. A oni mówią, robimy, nie gadamy, w Polsce jest cudownie. No i Prawo i Sprawiedliwość, jak już mamy taką wojnę na spoty, akurat PiS jest dobre w wojnie na spoty, wypuszcza swój spot. Róbcie, nie gadajcie. Róbcie, nie gadajcie. I to naprawdę trzeba zawsze powtarzać politykom, wszystkim politykom, ale najbardziej należy to powtarzać politykom koalicji rządzącej, którzy rządzą aktualnie. Róbcie, nie gadajcie. Do roboty. Ja to cały czas powtarzam, do roboty, bo nie mamy czasu i nie chcemy tracić naszego cennego czasu na takie po prostu przejściowe rządy. Należy rozwiązywać problemy Polaków, należy rozwiązywać trudną sytuację Polski, trudną sytuację, w której się Polska znalazła, bo po prostu idziemy na skałę. I tu mi się ta akcja PiSu podobała. I, i więcej takich akcji PiSu powinno być. Też, też bardzo bym chciał, żeby konkretne projekty i konkretne rzeczy, jeżeli chodzi o krytykę rządu, zaczęli częściej robić politycy Konfederacji i Konfederacji Korony Polskiej. To jest bardzo ważne. Właśnie krytykować rząd umiejętnie, pokazywać też swoje projekty, tak żeby obywatele widzieli, okej, oni krytykują, ale mamy coś w zamian. Obywatele, zwłaszcza ci niezdecydowani, nie twardzi wyborcy jednej czy drugiej partii, bo oni najczęściej będą głosować za tę partią. Obywatele, którzy, którzy mają wątpliwości, na kogo zagłosować, tak? Albo nawet, żeby czas zacząć wyrywać wyborców koalicji rządzącej. Trzeba pokazywać, że te rządy są słabe i niczego nie dowożą, a na dziś są oparte jedynie na zemście, na polaryzacji, na niechęci do oponenta. No tak się nie da Polski rozwijać.
Moi drodzy, chciałem Wam jeszcze wspomnieć w tym komentarzu, bo wielu z Was wczoraj mi pisało wieczorem podczas spotkania na żywo o wywiadzie Mateusza Morawieckiego w telewizji Republika. Obejrzałem ten wywiad i, i podoba mi się postawa Mateusza Morawieckiego w tym wywiadzie. Mateusz Morawiecki nie wymienia żadnych nazwisk, jeżeli chodzi o wewnętrzną krytykę w PiSie i wewnętrzne konflikty w PiSie. Nie wywleka tego na zewnątrz, to jest dobre, to jest dobry znak, ale też powiedział, że nie da sobie skakać po głowie i, i, i jakoś tam narzucać i mówić, że to całe zło to jest on. Natomiast jasno wskazał, że przeciwnik jest po drugiej stronie, a nie wewnątrz i tak powinno być. I, to, i taka postawa mi się podoba, ja do takiej postawy namawiam wszystkich polityków a i też wyborców prawej strony. Musimy odtwarzać sentyment z drugiej tury wyborów prezydenckich. Ten sentyment, na którym nam, prawej stronie, udało się wygrać i mieliśmy sukces. Ten sentyment jest niezmiernie ważny. To jest nasz sukces całej prawej strony. Nie można tego rozmywać, bo jak się to rozmywa, to osłabiamy całą prawą stronę i zobaczcie, Tusk może być z tego powodu po prostu szczęśliwy, że ta prawa strona jest osłabiona, więc nie pozwólmy na to, żeby ten sukces, który osiągnęliśmy, jakoś się rozleciał, zmarnował, moi drodzy. Także dziękuję Wam za polecenie tego wywiadu z Mateuszem Morawieckim. Kochani, jest czwartek i zapraszam na wyjątkowe też spotkanie na żywo na kanale Marka Jakubiaka, pana posła Marka Jakubiaka, Marek Jakubiak Official. Dzisiaj o dwudziestej trzydzieści zaczynamy. Ja tam będę gościem, nie tylko ja będę gościem Marka Jakubiaka, pana posła, ale również Tomasz Gdula i uwaga, szef kancelarii prezydenta, minister Zbigniew Bogucki. Więc jeżeli nie macie planów żadnych na dzisiejszy wieczór i chcielibyście spędzić z nami czas i posłuchać naszych pytań do pana ministra, naszej dyskusji, to zapraszam. Bądźcie wieczorem z nami. Jeżeli nie macie jeszcze pomysłu na prezent, to polecam. Medialna wojna polsko-polska. Dlaczego media tak działają? Dlaczego Czarzasty wciąż jest w polityce i może być marszałkiem? Kupcie tę książkę, a dowiecie się dlaczego. Wiele odpowiedzi w tej książce znajdziecie. Dobrego dnia. Do wieczora.